Kolczyki twego śmiechu kołyszą się w mych uszach. Wyskoczy żądza grzechu, jak królik z kapelusza. Rozwiane
W Biurze Wystaw Artystycznych odbyła się wczoraj oficjalna premiera tomiku wierszy Kazimierza Pichlaka zatytułowana Karawana marzeń. Premiera niecodzienna, bo oprócz spotkania ze słowem pisanym, było to również spotkanie ze słowem śpiewanym i granym.
Doszliśmy do wniosku, że w ogóle pomysł powstania zespołu Szyszak to jest taki projekt bardziej szerszy, spojrzenie na potencjał, który tutaj w ogóle na tym terenie się znajduje. My śpiewamy, gramy o Karkonoszach generalnie rzecz biorąc, ale właśnie zaproszenie ze strony różnego rodzaju twórców, którzy niekoniecznie o Karkonoszach, ale także od siebie przede wszystkim tworzą różnego rodzaju przekaz artystyczny. No to jest dla nas właśnie sens istnienia, bo tak naprawdę budujemy to, co się nazywa naszą małą ojczyzną.
Wczorajszy koncert zespołu Szyszak był już kolejnym opracowaniem twórczości Kazimierza Pichlaka. Poprzednio jego utwory tworzyły nawet całe spektakle teatralne, jednak pierwszy raz zostały kompleksowo opracowane muzycznie. Tu duży wkład ma współproducent płyty zespołu Szyszak, Paweł Stefanowicz. Czego dotyczą utwory? O to zapytaliśmy ich autora.
Takich troszkę różnych słów, literek o życiu, o odczuwaniu świata, o relacjach międzyludzkich. No nic nadzwyczajnego, tak trochę <clears throat> zabawy słowem. Po prostu takie zwykłe, bardzo proste, bardzo proste pisanie.
Wczorajsza premiera tomiku wierszy oraz koncert zespołu Szyszak spotkały się z bardzo dużym zainteresowaniem. Główna sala Biura Wystaw Artystycznych wypełniła się do ostatniego miejsca.
Bardzo mi się to podoba, bardzo. Myślę, że tutaj tutaj koledzy znaleźli jakby różne sposoby. Każda piosenka jest inna i każda jest inaczej skomponowana w inny sposób i inaczej zaaranżowana, także daje taki bardzo różnorodną muzykę i bardzo, bardzo nas to cieszy. Bardzo mnie to cieszy, bardzo.
Porzucone kalendarze wędruje przez świat nasz świat. Karawana.